Organizatorami obchodów uroczystości upamiętniającej 68. rocznicę bitwy o Monte Cassino, które miały miejsce w Muzeum Wojska Polskiego, byli obok Ambasady Brytyjskiej i Ministerstwa Obrony Narodowej przedstawiciele ambasad Algierii, Australii, Kanady, Francji, Niemiec, Włoch, Indii, Maroka, Nowej Zelandii, Republiki Południowej Afryki oraz Stanów Zjednoczonych. Po godzinie 14:30 przed budynkiem muzeum zrobiło się tłoczno i gwarno. Tego dnia mówiono tu głównie po angielsku, z uwagi na ilość gości z ambasad oraz zachodnich wojskowych. Mundury z okresu wojny prezentowały oddziały rekonstrukcyjne.
Panie pułkownik, przed Wawel melduje się.
Najważniejszymi gośćmi tego dnia byli jednak weterani bitwy o Monte Cassino, którzy po 68 latach od tego ważnego wydarzenia ponad 60-osobową grupą stawili się na tej ważnej imprezie, jakby na rozkaz generała Andersa.
To była taka jedyna bitwa, którą głęboko pamiętam i chyba to wszyscy doceniają na świecie, że może ona nie była taka wielka bitwa pod Kurskiem czy gdziekolwiek, ale była no, trudna, trudna.
I decydująca w sumie.
Decydująca, bo to rozpoczęło pochód na Rzym. I wtedy Piąta Armia Clarka i my, Ósma Armia Brytyjska, ruszyły i posunęły się gdzieś 200 chyba kilometrów do północnych Włoch.
Bitwa pod Monte Cassino jest jednym z najważniejszych wydarzeń w naszej historii, gdy chodzi o II wojnę światową. A dzisiaj szczególnie ważne jest to, że mamy przedstawicieli innych armii, których jednostki walczyły pod Monte Cassino, po obu zresztą stronach frontu. Także to bardzo ciekawa sytuacja i bardzo fajne doświadczenie. Mam nadzieję, że będziemy kontynuować tego rodzaju imprezy.
Spotkamy się przy winie. Dziękuję bardzo.
Poczekaj, nie będziesz widział samolotu, jak leci.
Wstępem do uroczystości i szczególną atrakcją dla przybyłych stanowił przelot nad Warszawą i muzeum angielskiego samolotu obserwacyjno-łącznikowego Taylorcraft Auster. Na takich właśnie samolotach latali polscy piloci w trakcie bitwy o Monte Cassino.
W każdym razie bardzo ładnie muzeum się postarało, że mamy taki piękny widok w tym dniu. Wspaniały.
Samolot wyprodukowany w 1940 roku w zakładach Auster Aircraft Limited w Leicester został specjalnie przygotowany do lotu na ten dzień. Główna część spotkania odbyła się w namiocie reprezentacyjnym na dziedzińcu muzeum. Honory domu czynili jego ekscelencja pan Robin Barnett, ambasador Wielkiej Brytanii i dyrektor Muzeum Wojska Polskiego pan profesor Janusz Cisek. Poczty sztandarowe dowództwa garnizonu warszawskiego oraz Highlanders 4. Batalionu Królewskiego Pułku Szkocji poprzedzone były przez dwóch dudziarzy z 48. Pułku Kanadyjskich Highlanders. Orkiestra reprezentacyjna Wojska Polskiego uroczyście odegrała polski hymn narodowy. Uroczystość zaszczycili swoją obecnością minister obrony narodowej Tomasz Siemoniak, szef sztabu generalnego generał Mieczysław Cieniuch, pełniący obowiązki kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Jan Stanisław Ciechanowski, podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Bogusław Winid, generałowie i oficerowie, przedstawiciele korpusu dyplomatycznego, historycy brytyjscy i polscy, kombatanci II wojny światowej i przedstawiciele instytucji Wojska Polskiego, a także pracownicy naukowi muzeum, dziennikarze i młodzież szkolna.
Szanowni Państwo, dostojni goście, witam w Muzeum Wojska Polskiego na wyjątkowej uroczystości.
Przybyłych gości powitał dyrektor Muzeum Wojska Polskiego profesor Janusz Cisek.
Dotychczas nasze obchody nie tylko w muzeum, ale w wielu miejscach kraju miały charakter wewnętrzny. Dzisiaj dzięki inicjatywie ambasady brytyjskiej ma to charakter międzynarodowy, tak jak międzynarodowy charakter miała bitwa pod Monte Cassino.
Z przyjemnością witam Państwa na dzisiejszym przyjęciu upamiętniającym 68.
Następnie z trybuny głos zabierali ambasador Wielkiej Brytanii Robin Barnett,
rocznicę bitwy o Monte Cassino.
Drodzy kombatanci, ekscelencjo, panie ambasadorze, panowie ambasadorowie.
minister obrony narodowej Tomasz Siemoniak
Dziękuję bardzo przybyłym tutaj weteranom i kombatantom za to, co zrobili w przeszłości, za to, że tutaj są z nami dzisiaj.
A fight to open the road to Rome.
Szef Urzędu do Spraw Kombatantów Jan Stanisław Ciechanowski
Fight was a fight for the freedom of Italy, Europe and the world.
oraz profesor Zbigniew Wawer, który przedstawił szeroką panoramę historyczną bitwy o Monte Cassino.
Występ będzie bazował też mocno sprawdzać przypominająca bitwę Monte Cassino. Bitwa o Monte Cassino uważana jest przez historyków za największą bitwę frontu zachodniego w II wojnie światowej. Trwała pół roku. Straty w całym tym okresie wyniosły po stronie alianckiej i po stronie państw osi 200 tysięcy poległych, rannych, zaginionych.
Teraz pozwólcie, że zaproszę do nas uczniów szkół amerykańskich i brytyjskich, którzy przekażą.
Po przemówieniach uczniowie szkół amerykańskich i brytyjskich przekazali ministrowi obrony Tomaszowi Siemoniakowi tablicę upamiętniającą obchody 68. rocznicy bitwy o Monte Cassino.
Of the British Embassy by the Veterans Office and the planning of today's event.
Ambasador Wielkiej Brytanii wręczył z kolei uroczystą plakietkę ministrowi Janowi Ciechanowskiemu.
Ambasador Wielkiej Brytanii przekaże plakietkę.
Poczty sztandarowe wyprowadzono i zaczęła się bardziej rozrywkowa część imprezy – spotkanie pokoleń. Jak się okazało, nawet po 68 latach od wielkiej bitwy o Monte Cassino byli żołnierze nadal są pełni wigoru i życia.